Obecnie w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej znajdują się czterdzieści trzy duże budynki.
Tutaj jest moje małe królestwo, w którym przywracam świetność starym przedmiotom.
Jesteśmy w miejscu, w którym duch puszczy ma swój dom.
Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej jest chyba już jedynym miejscem, gdzie turyści mogą zobaczyć chaty kryte strzechą, poczuć klimat tej dawnej podlaskiej wsi.
Wszyscy zastanawiamy się, jak to było dawniej, jak ludzie mieszkali, jak wyglądały wnętrza domów wiejskich, ale nie tylko. I e, odpowiedzi na te pytania również możemy spotkać w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej. Dla zwiedzających udostępniamy wnętrza chałup wiejskich. Znajdujemy się w jednej z nich. Jest to chałupa z Grzybowszczyzny. Jest to wieś znajdująca się w powiecie sokólskim. Składa się tak naprawdę tylko z jednej izby użytkowej, gdzie mieszkańcy żyli cały czas. Tu się gotowało, tu się spało, tu się jadło, tu się wykonywało część pracy domowych, tu się przyjmowało gości. Naprzeciwko wejścia, naprzeciwko, przy którym znajdował się piec, naprzeciwko pieca, pod y, przeciwległym kącie znajdował się tak zwany święty kąt. I tutaj jesteśmy w chałupie, która należała do rodziny prawosławnej. W związku z tym w świętym kącie znajduje się ikona. Jest to ikona świętego Mikołaja, ale zobaczymy również święte obrazy w domach należących do rodzin chrześcijańskich. Ten układ był bardzo istotny, ponieważ y, kiedy wchodziło się do takiej chałupy, to wszyscy mówili, że przy progu trzeba było się pokłonić. I ten pokłon był właśnie skierowany w stronę świętego kąta, gdzie znajdowały się święte obrazy, czyli kłaniano się samemu Bogowi. Pod świętym kątem znajdował się stół. Oczywiście stół to jest takie wyposażenie, które w domach wiejskich pojawiło się dosyć późno, bo w niektórych chałupach jeszcze po drugiej wojnie światowej stołów nie było. Jadło się na wysokich ławach. Tam leżał chleb.
A chleb tak samo był bardzo istotny, ponieważ ceniono, uważano i dbano o pieczywo, które zawinięte w biały obrusik leżało w takim też odświętnym miejscu, tak jak i święty kąt. Nie poświęcano wiele uwagi temu, w jaki sposób się jadło, e, dlatego też często była ta jedna, jedna dwie miski wspólne, z którego, z którego brano pożywienie, e, każdy tylko używał swojej własnej łyżki. Piec nie tylko oczywiście pełnił rolę kuchenną, ale też grzał cały dom. A poza tym dawał też światło, bo otwierano drzwiczki pieca, żeby tam światło wpadało, oświetlając izbę, ponieważ oczywiście prądu wtedy nie było, prądu bardzo, bardzo długo na wsiach nie było, szczególnie na Podlasiu. I do oświetlania używano też i lamp naftowych, ale to było dosyć kosztowne, bo trzeba było zakupić naftę, więc stosowano chociażby takie małe łuczywka, które właśnie przy piecu były montowane i one troszeczkę światła dawały. Izba taka miała podłogę tak zwaną polepę. To była ubita porządnie glina. To też była kwestia taka, że te piece, których się mocno brudziło, nanosiło się ten brud na całą izbę. I ta polepa była łatwiejsza w czyszczeniu. Jesteśmy w komorze. Jest to pomieszczenie gospodarcze, w którym znajdowały się sprzęty niezbędne do codziennego funkcjonowania gospodarstwa i domu, a nie było dla nich miejsca w izbie codziennej dla rodziny. Ale szczególną uwagę tutaj chciałam zwrócić na jakby taką pierwotną formę szafy. Jest to beczka drewniana, jeszcze z drewnianymi obręczami, w której dawniej przechowywano odzież odświętną oraz te wszystkie inne drobne rzeczy, które były wyższej wartości, jak na przykład modlitewniki, czy jakieś drobne pieniądze, czy też ewentualnie nawet koraliki, jakąś biżuterię. I tego typu, no nazwijmy to szafa, funkcjonowała do momentu, aż nie pojawiły się w domach kufry i skrzynie. Jesteśmy w chałupie, która też ma ponad sto lat, natomiast wnętrze, które tutaj oglądamy, pochodzi z lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Widzimy piec kaflowy, gdzie wcześniej był piec zrobiony z gliny. Widzimy też już e, zupełnie inne umeblowanie, bo e, przede wszystkim pojawia się kredens, nowy sprzęt w, na wsiach, ale bardzo, bardzo popularny i powszechny właśnie w tamtym okresie czasu. Widzimy również kącik e, higieny, bo jest umywalnia, e, gdzie e, znajdowała się i miska, i dzbanek, gdzie można było e, się spokojnie w zaciszu za drzwiami wymyć. Tutaj jest również poważna zmiana, ponieważ jest elektryczność i rodzina spędzała wieczory już przy lampie, przy oświetleniu elektrycznym oraz na słuchaniu radia, które było na wyposażeniu całego domu.
Za plecami mam alkierz, czyli sypialnię, ponieważ jesteśmy w takiej części do życia codziennego mieszkańców, która również przyjęła już pewną rolę też saloniku i pokoju gościnnego, chociaż dalej spełniała też funkcję sypialni ze względu na niewielkie rozmiary tego domku. Podłogę w chałupie wyposażonej w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku mamy już drewnianą. Są to deski pomalowane farbą olejną, no ale już zdecydowanie łatwiej było utrzymać tutaj czystość i porządek. Z wyposażenia, które porównujemy z domu sprzed prawie stu lat, pozostał święty kąt. Ale może nie jest on już taki bardzo mocno wyraźny jak w Grzybowszczyźnie, nie dominuje we wnętrzu, ale święte obrazy są i mamy również gipsową figurę Matki Boskiej, która też w tamtym okresie była bardzo popularna. Z wyposażenia typowego dla tego okresu mamy takie specjalne półeczki nazywane etażerkami. Widzieliśmy wcześniej taką beczkę pełniącą funkcję szafy. Tutaj już mamy zwykłą szafę drewnianą, ale również gospodarze tego domu zachowali kufer. I służył do gromadzenia głównie tekstyliów, ale też tak jak wspomniana wcześniej beczka, tutaj były i modlitewniki, i były przechowywane pieniążki, dokumenty rodzinne. Kufer przede wszystkim też odgrywał ważną rolę, kiedy dziewczyna przeprowadzała się do nowego domu i swój przyszły majątek na ten nowy dom w tym kufrze przewoziła i gromadziła zresztą do niego. Nazywano to skrzyniami posażnymi. I e, dlatego też nawet jeśli dom już był w latach sześćdziesiątych utrzymany troszeczkę bardziej w stylu miejskim, to często taki kufer tudzież skrzynia jeszcze w domu się znajdowała. Dworki modrzewiowe. Do naszych czasów przetrwały tylko dwa, ze względu na koleje losu, które przytoczyły się przez tereny obecnego województwa podlaskiego. W czasie drugiej wojny światowej budynek sam został zarekwirowany oraz już po wojnie ponownie zarekwirowany i teraz już na potrzeby y, wtedy utworzonego Państwowego Gospodarstwa Rolnego, a rodzina wszystko straciła. Również jego wyposażenie niestety uległo całkowitemu zniszczeniu, tudzież rozgrabieniu. Nie wiemy, co się do końca z nim stało. Dlatego wystawę, którą tutaj została utworzona ku pamięci mieszkańców dworu z Bobry Wielkiej, rodziny Tomaszewskich, jego ostatnich mieszkańców, bo tylko właściwie jak dwór wyglądał wiemy na podstawie ich wspomnień, ich opowieści, została zrobiona próba rekonstrukcji. Oryginalny mebel jedyny jest to sekretarzyk. Teraz jesteśmy w jadalni, której prawdopodobnie właśnie tak mogła wyglądać, kiedy gospodarze siadali tutaj do uroczystych obiadów, ale też nawet codziennych posiłków. Również kolejne pomieszczenie to jest salonik pani, gdzie e, mogła pani Jadwiga Tomaszewska, jedna z, właści- z właścicielek, bo tu w latach międzywojennych mieszkało rodzeństwo, e, która tam mogła usiąść i wyszywać, oraz gabinet gospodarza, pana Tadeusza, który był zapalonym myśliwym, co zresztą widać po ścianach, ze względu na poroża, które się tam znajdują.
Zapraszamy do odwiedzania zabytkowych budynków oraz ich wnętrz w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej, gdzie możecie Państwo się zapoznać z historią wsi podlaskiej, ale nie tylko w samej wsi, ale również dzięki dworowi, który obejrzeliśmy również chociaż w niewielkim stopniu rodzin ziemiańskich tutaj żyjących na naszym terenie.